Jesteśmy multiagencyjną siecią sprzedaży, skupiamy oferty wielu touroperatorów, staramy się rzetelnie wybrać najlepszą ofertę, możliwie najlepszą ofertę na rynku dla naszych klientów. My świadczymy usługi dla klienta końcowego, czyli dla osób, które chcą podróżować, wyjeżdżać, dla rodzin z dziećmi, dla klientów indywidualnych. Posiadamy na terenie kraju sieć 43 placówek stacjonarnych, plus mamy rozbudowany portal internetowy. Głównie tymi kanałami staramy się dotrzeć do naszych klientów. Jesteśmy multiagentem, tak naprawdę sprzedajemy gotowy produkt w zasadzie wszystkich liczących się touroperatorów na rynku polskim. Nasza oferta w związku z tym jest bardzo szeroka. Mamy w swojej ofercie produkty na całym świecie, w zależności od upodobań naszych klientów. Jesteśmy niezależnym doradcą, nie jesteśmy związani ani bardziej, ani mniej z żadnym innym touroperatorem, dlatego rzetelnie jesteśmy w stanie dobrać ofertę, która jest naprawdę potrzebna naszym klientom końcowym. Czym się wyróżniamy? Staramy się być wspólni od A do Z, staramy się budować miłą atmosferę i być profesjonalni w tym, co robimy. Więcej informacji mogą Państwo znaleźć na naszej stronie internetowej mytravel.pl, naszym profilu na Facebooku oraz bezpośrednio w naszej placówce, która się mieści na ulicy Kasprowicza 54 w Warszawie.